Nasz panel jest poświęcony kryzysowi i chciałem zadać pierwsze pytanie doktorowi Piątkowskiemu.
So, unser Thema ist also die Krisenfrage.
Będzie to pytanie takie trochę prowokacyjne, bo wydaje mi się, że cytowanie Leszka Balcerowicza samo w sobie jest już prowokacyjne.
Jetzt möchte ich erste Frage Piątkowski stellen. Das ist eine provokative Frage, weil allein schon durch Leszek Balcerowicz zu zitieren, das ist ein polnischer Ökonom, sich
I chciałem się zapytać, czy w ogóle mamy do czynienia w tej chwili z kryzysem gospodarczym? Otóż Leszek Balcerowicz jakiś czas temu powiedział, że tak naprawdę nie ma kryzysu, jest tylko autokorekta systemu.
Wenn wir sozusagen gewertet haben, Er hat gesagt, Balcerowicz, es gibt keine Krise, es ist eben eine Autokorrektur des Systems.
Czy naprawdę mamy do czynienia, natomiast inni ekonomiści, inni komentatorzy życia politycznego, społecznego twierdzą, że to jest nie tylko kryzys ekonomiczny, ale że jest to coś więcej, że jest to także kryzys społeczny, kryzys polityczny, kryzys niemalże kulturowy, że jest to jednak przełomowe wydarzenie w naszej najnowszej historii.
Die anderen Ökonomen, Kommentatoren des sozialen Lebens sagen, es ist nicht nur die wirtschaftliche Krise, sondern es ist auch eben soziale Krise, politische Krise, sogar kultureller Krise. Ja? Das ist bahnbrechende bahnbrechendes Ereignis.
I to by było takie pierwsze pytanie.
Das wäre die erste Frage.
Jeżeli pan odpowiadając na to pytanie mógłby także odpowiedzieć na tą wątpliwość, która pojawia się wśród polskiego społeczeństwa.
Sie auch vielleicht antworten können auf Zweifel, die auftraten in der deutschen Gesellschaft.
Mianowicie polski rząd, gdy zwołuje konferencje prasowe w gmachu giełdy, mówi, że w Polsce nie ma kryzysu.
Nämlich die polnische Regierung, die Pressekonferenz im Gebäude der deutschen Börse stattfindet, dann sagt die polnische Regierung, es gebe keine Krise.
Natomiast gdy zwoływane są konferencje prasowe, na których mówi się o potrzebie oszczędności budżetowych, mówi się, że te oszczędności budżetowe, zwłaszcza wydatki socjalne, są niezbędne, ponieważ w Polsce jest kryzys.
Und wenn Pressekonferenz dann die Gebäude der Sozialversicherung versuchen.
Wydaje mi się, że te dwa pytania już pozwolą panu doktorowi poruszyć jeszcze kilka innych wątków, także najpierw prosiłbym o ten komentarz.
Und spricht dann über Wirtschaftsmöglichkeiten, Notwendigkeiten des Sozialen.
Dzień dobry. Dziękuję za wprowadzenie.
Vielen Dank für die Einführung.
Dziękuję również organizatorom za zaproszenie mnie na to ciekawe wydarzenie, konferencję, myślę, która jest zorganizowana w bardzo, bardzo dobrym momencie, kiedy cały czas trwa walka o interpretację światowego kryzysu.
Auch Veranstalter, dass sie mich zu diesem wichtigen Ereignis eingeladen haben. Die Konferenz findet gerade richtig zum richtigen Zeitpunkt, weil es gekämpft wird
Czy rzeczywiście, tak jak chcą niektórzy, profesor Leszek Balcerowicz i inni, jest to tylko korekta pewnego systemu kapitalizmu i dalej po wprowadzeniu małych korekt ten system powinien zostać taki, jaki był do tej pory, czy jak chcą inni, a wśród nich jestem i ja, którzy uważają, że to jest kryzys fundamentalny takiego systemu kapitalizmu, jaki mieliśmy do czasu kryzysu 2008 roku i postaram się to rozwinąć, a później w drugiej części w Polsce, bo to jest też, myślę, bardzo duży, duży temat.
die Urheberrechte an Interpretation, Auslegung der wirtschaftlichen Krise. Also es stimmt, dass der Kapitalismus wird in eine Korrektur zu tun haben. Und das System sollte so bleiben, es muss entwickelt werden, oder wie die anderen behaupten, und ich zähle mich auch zu den anderen. Ich glaube, das ist eine fundamentale Grundlegung des des Systems des Kapitalismus zu 2000. Also, also ich werde ein bisschen ausholen.
Więc może najpierw o tym, że nie ma jeszcze jednolitej interpretacji światowego kryzysu i nie powinniśmy mieć tego świadomość.
Es gibt noch keine Interpretation der wirtschaftlichen Krise.
To nie jest tak, że wszyscy żeśmy uzgodnili, że kryzys powstał z powodu przekonania ideologicznego, bo to było największą systemową słabością, która doprowadziła do kryzysu.
Wir müssen bewusst sein, es ist nicht so, dass wir sich alle geeinigt haben und gesagt haben, aha, die Krise ist deswegen entstanden, weil ideologische irgendwelche Überzeugungen, weil eben die ideologische Überzeugung das war die neoliberale Ideologie, die gesagt hat, die immer gesagt hat, dass die private Wirtschaft ist immer besser als staatliche.
Ideologii neoliberalnej, która mówiła, że sektor państwowy jest zawsze zły, a sektor prywatny z definicji jest zawsze lepszy, bardziej skuteczny i efektywny i w związku z tym przekazywanie coraz większych funkcji, coraz nowych funkcji sektora publicznego do sektora prywatnego zawsze musi się skończyć tylko szybszym wzrostem gospodarczym, przynajmniej dla części społeczeństwa, bo ta ideologia nie zajmuje się dobrobytem społecznym dla całości społeczeństwa, im tylko zależy, czy tej ideologii głównie zależy na tym, na przyspieszeniu wzrostu gospodarczego, Bez względu na to, kto do końca z tego na tym zyskuje.
Und deswegen ist es so, dass es immer so, es liberalisiert immer mit Wachstum verbunden. Ja. Also es ist eben die Frage, ob die Ideologie Diese neoliberale Ideologie, die Viele besonders egal wer genau diese Krise
Ten kryzys również się wziął z tego, jak Państwo pamiętacie genezę kryzysu, to była, kryzys zaczął się od sektora finansowego, tego, który właśnie był takim przykładem par excellence
sich erinnern Sie an den Ursprung der Krise. Es begann vom Finanzsektor. Das war par excellence Beispiel neoliberalen Wirtschaft, also freien Marktwirtschaft der amerikanischen beschrieben.
neoliberalizmu, takiej wolnej Amerykanki, która mówiła, że trzeba jak najbardziej skończyć z ingerencją sektora publicznego w gospodarkę prywatną i tego najlepszym przykładem był sektor finansowy, któremu powiedziano w Ameryce, skąd przyszedł do nas, do Europy cały kryzys, że
Ja? Das heißt nach dem Motto, dass es war eben so, dass in Amerika hieß es, weil vor allem daher stammte diese Krise nach Europa, es hieß so, dass die Privatsektor, der Privatsektor sich am besten kümmert um eigene Interessen, um die Gesellschaft und die Wirtschaft.
sektor prywatny potrafi sam lepiej zatroszczyć się o własne interesy i interesy również społeczeństwa i światowej gospodarki. I jakakolwiek ingerencja Skarbu Państwa, skarbu czy administracji, nadzoru finansowego byłaby szkodliwa.
Und jegliche Ingerenz, Eingriffe des Staates, Verwaltung, Aufsicht, Finanzaufsicht wäre sehr schädlich.
Paradoksem tej całej sytuacji i światowego kryzysu, do którego nas doprowadziła ideologia neoliberalizmu, jest to, że
Paradox war es, war es eben so, dass diese neoliberale Ideologie,
gospodarkę światową, ten kryzys zapowiadał się na to, że będzie największym kryzysem światowej gospodarki od naszego zarania, że będzie jeszcze większym kryzysem niż globalna depresja w latach 1929-1933.
dass die Wirtschaft, also diese Krise sollte die größte Weltwirtschaftskrise sein als die noch größere Krise 1929 bis 33.
Gdy Państwo patrzycie na dane ekonomiczne z pierwszych miesięcy, kwartałów i lat tego kryzysu, 2008, początek 2009, to te wszystkie dane, wskaźniki wyglądały jeszcze gorzej niż w 1929 roku.
Also wenn Sie sich die wirtschaftlichen Zahlen anschauen, aus den ersten Monaten und Quartale dieser Krise 2008, 2009, so sahen die Zahlen noch schlimmer aus als bis 1928.
Paradoks polega na tym, że uratowała nas polityka, którą my byśmy od samego początku promowali i wspierali, mianowicie uratowały nas w dużym stopniu Chiny i wszystkie gospodarki mniej rozwinięte, które od kilkudziesięciu lat prowadzą politykę gospodarczą, która nie ma nic wspólnego z globalnym konsensusem, przynajmniej w ekonomii.
Also eigentlich uns gerettet die Politik, die wir immer gefördert haben, nämlich die Politik von China, also die weniger entwickelten Wirtschaften, die seit Jahrzehnten eine Politik betreiben, die nichts zu tun mit Globalisierung hat.
I w ogóle, co jest ciekawe, przykład Chin, jego przykład rozwoju Chin przez ostatnie 30 lat na gruncie makroekonomii, którą my też na co dzień uczymy, chociaż ja akurat staram się ją trochę pogłębiać, na gruncie dzisiejszej teorii ekonomii byłoby łatwiej wytłumaczyć, dlaczego eksperyment chiński się nie udał, niż dlaczego ten eksperyment się skończył sukcesem.
Also Beispiel China, also die Entwicklung der Wirtschaft von China in den letzten 30 Jahren auf der Grundlage der Ökonomie, die wir lehren, der Theorie, somit manchmal
Paradoks polega na tym, że to właśnie Chiny i te nieortodoksyjne, zupełnie niestandardowe
eigentlich möglich müsste es ausgehen, dass China Success hätte und diese dann erfolgreich und das haben sie verwendet. Also eigentlich die nicht standardisierten Wirtschaftspolitiken, die sie betrieben haben, haben eigentlich die westlichen Wirtschaften, diese ökonomischen Systeme gerettet.
polityki uratowały światową gospodarkę, czyli fakt, że Chiny i inne gospodarki, tak zwany BRICS, rozwijały się szybciej niż Zachód, w dużym stopniu pozwoliły nam wyjść ze światowego kryzysu.
Und China hat es eigentlich möglich, Weltwirtschaftskrise abzuhalten.
No i po drugie, wszyscy ci, którzy wcześniej zarzekali się, że nie będą zwiększać wydatków publicznych, ani nie będą
Und diejenigen, die gesagt haben, sie werden nie die Die Ausgaben erhöhen, die kein Quantitative Easing, werden keine Leitzinsätze senken.
drukować pieniędzy, ani nie będą obniżać stóp procentowych, czyli to było przecież częścią konsensu waszyngtońskiego, czyli takiego zbioru polityk gospodarczych, która mówiła o tym, czego nie można robić.
Das war auch eben Teil dieses Washingtoner Konsensus, die damals gesagt, was darf man nicht tun, ja, und was durfte Maßnahmen machen.
Tam jednym z bardzo ważnych rzeczy było to, żeby jak najbardziej zmniejszać wydatki publiczne, zmniejszać udział państwa w gospodarce.
Dass eben
Co się stało w czasie światowego kryzysu, że ci sami ludzie, którzy przez ostatnie 60 lat nam rekomendowali, żeby wydatki publiczne zmniejszać, żeby zmniejszać podatki, żeby podwyższać stopy procentowe w każdej sytuacji, w której tylko inflacja wybije ponad 2%, ci sami ludzie, kiedy przyszedł kryzys, nagle się okazało, że chyba jednak nie wierzyli w to, co mówili sobie i innym przez te ostatnie kilkadziesiąt lat, bo zrobili dokładnie odwrotnie.
mehr staatliche Unterstützung die gleichen Leute, die in den letzten 60 Jahren gesagt haben, dass die öffentlichen Ausgaben immer weniger werden, Steuern herabgesenkt werden, dass man die Zinsen und Steuern und dass man auch die Leitzinsen ansenkt, wenn die Inflation über 2% hinausgeht. Und die gleichen haben genau gesagt, haben umgekehrt
Zwiększyli wydatki publiczne
das gemacht. Damals haben die gesagt, sie wollen das nicht mehr, ja?
w skali historycznie zupełnie bezprecedensowej. Zaczęli drukować pieniądze, mimo że to w Stanach Zjednoczonych PR-owo się to ładnie nazywa nie drukowanie pieniądza, tylko poluzowaniem ilościowym, quantitative easing.
Zuletzt war so sie haben Geld gedruckt, obwohl das in Amerika ist das nicht so. Das heißt nicht Druck in Amerika, sondern eigentlich ein bisschen die Zügel loslassen.
Zaczęli obniżać podatki, żeby też
Sie haben auch die Steuern gesenkt,
stymulować koniunkturę.
um die Konjunktur zu stimulieren.
Więc uratowało nas to, że cały czas była alternatywa dla globalnej neoliberalnej ideologii i teraz sytuacja jest na tyle jest ciekawa, że trwa właśnie ta walka interpretacyjna, czy była to tylko autokorekta, mimo że udało się uratować gospodarkę światową, stosując instrumenty, które nic z neoliberalizmem nie mają wspólnego i którą światową gospodarkę, jak powiedziałem, uratowały kraje, które prowadzą, takie jak Chiny, które prowadzą całkiem nie neoliberalną politykę.
Das hat uns gerettet. Und das eben zu erwarten. Und die Situation ist jetzt sehr interessant. Es wird versucht auszukriegen, war das wirklich tatsächlich eine Autokorrektur des Marktes, weil man damit die Weltwirtschaft, das System, also die ökonomische Systeme quasi gerettet hat, mit Maßnahmen, die eigentlich ermöglicht haben sollen dafür werden sollen.
Z drugiej strony cały czas nie przebiła jeszcze, czy nie wygrała tej walki interpretacyjnej, ta interpretacja druga, że to ideologia neoliberalizmu to ta wolna amerykanka na światowych rynkach finansowych, te niekontrolowane przepływy kapitału, to finansizacja gospodarki europejskiej i światowej, to bodźce dla sektora finansowego, które sprawiają, że światowe finanse stały się jednym wielkim kasynem, że dla bankiera on może zostać milionerem, jeśli jego zakład się uda i przyniesie zyski, a jeżeli się ten zakład nie uda i przyniesie straty, to on nic nie straci, bo zawsze może tylko zmienić pracę, a zapłacą za jego błędy podatnicy, bo przecież dokładnie tak się wydarzyło w czasie kryzysu, więc ten spór ideologiczny i interpretacyjny trwa i myślę, że jest kluczowe, żeby cały czas podkreślać i umacniać, pokazywać argumenty, dlaczego taki, że to nie jest autokorekta światowego kapitalizmu, tylko jego kryzys ideologiczny, bo znowu tylko Nowe koncepcje gospodarcze, nie neoliberalne, pozwoliły uratować światową gospodarkę i ważne jest to, żeby to też podkreślać, bo póki co bardzo mało się po tym kryzysie zmieniło.
Auf der anderen Seite aber es gibt eine zweite Interpretation, dass diese Ideologie des Neoliberalismus, diese freie Wirtschaft auf den Weltwirtschaftsmärkten, Finanzmärkten, die Freizügigkeit des Kapitals, die Vermarktung aller Welt dass wir eben ein Banker zu einem Millionär wird, wenn das Casino richtig auf richtige Zahl setzt, sozusagen, dann kann er kein Geld verlieren. Er verliert eigentlich nur, weil er wechselt nur seine Arbeitsstelle und für die Fehler zahlen die Steuerzahler. Und so hat es auch eben in Amerika das ist freie Interpretation diese ideologische Diskussion dauert noch und das ist sehr wichtig, um festzuhalten und zu sagen, dass das wirklich nicht eine Korrektur ist, Das neue Zeitalter Das heißt, dass nicht diese bewährten Mechanismen uns geholfen haben, sondern ganz andere Systeme, sprich China und so weiter, haben uns geholfen.
Gdybyście Państwo teraz spojrzeli na to, jak wygląda sektor finansowy, to on wygląda prawie dokładnie tak samo jak przed kryzysem, czyli spekuluje w takim samym zakresie jak przed kryzysem, dalej ma dopływ pieniędzy praktycznie po zerowym koszcie.
Also wenn Sie sich jetzt das System jetzt anschauen oder sich anschauen, das ganze Finanzsystem sieht genauso aus wie vor der Krise.
W tej chwili się spekuluje nie tak jak wcześniej na domach i nieruchomościach w Stanach Zjednoczonych, co doprowadziło do kryzysu, tylko się teraz spekuluje na wszystkim innym, na cenach ropy, miedzi, żywności, praktycznie wszystkich surowców naturalnych i wszystkich produktów żywnościowych.
Das Geld kostet null, das war oder 0 Euro. Jetzt wird spekuliert nicht an Häusern wie früher und Immobilien, sondern man spekuliert heute mit Erdöl, Kupfer, Lebensmittel, alles Rohstoffe, spekuliert man an allen anderen Lebensmitteln.
Więc tylko się zmieniła forma i przedmiot spekulacji, ale to dalej jest ten sam system finansowy, zupełnie niezmieniony dalej.
Also es verändert sich nur die Form und Gegenstand der Spekulation, aber das ist immer noch das gleiche Finanzsystem, unverändert.
Światowi bankierzy i bankowcy mają te same bodźce co wtedy, czyli żeby jak najwięcej ryzykować, bo jeśli im się uda, to zostaną bogaci, ale jeżeli im się nie uda, to znowu rządy, czyli my, podatnicy, zapłacimy za ich błędy.
Zurzeit die Banker und Geschäftsmänner haben die gleichen Auflagen, mehr zu riskieren, und wenn es klappt, dann ist es gut, wenn nicht, dann zahlen die Staaten was müssen.
I pod tym względem nic się nie zmieniło i ta walka interpretacyjna jest tutaj kluczowa.
Es hat sich natürlich nichts geändert und so muss man das halt auslegen.
Co do... Ten wątek myślę jeszcze będzie można rozwinąć, ale na razie tylko przejdę do Polski, do tej drugiej części pytania, które Pan bardzo dobrze zadał. Tutaj co do kryzysu w Polsce.
Zu polnischen polnischen Auswirkungen. Dazu auch
Odpowiedź jest niejednoznaczna. Czy z jednej strony jest pewne, że w Polsce mamy do czynienia z kryzysem.
ist natürlich klar, dass wir auch in Polen eine Krise zu tun haben.
Mamy do czynienia z poważnym kryzysem finansów publicznych, jednym z największych w ostatnim dwudziestoleciu.
Wir haben große Probleme mit öffentlichen Haushalten, die
Pomimo tego, co wcześniej nam mówiono, że rząd prowadzi zdyscyplinowaną politykę fiskalną, okazało się, że w ogóle jest wielkim paradoksem to, że nasz rząd jeszcze w 2008 roku chciał wejść do strefy euro, a żeby wejść do strefy euro, to chciał ściąć wydatki publiczne i zmniejszyć deficyt budżetowy do poniżej 3% dochodu narodowego PKB, tak żeby do tej strefy euro można było wejść.
Obwohl natürlich man sagt, dass die Regierung eine Disziplin fiskale Politik Die Regierung wollte 2000 zur Eurozone beitreten, dann mussten sie natürlich 3% Haushaltsverschuldung 3% reduzieren.
Później się okazało, że jednak rząd chyba nie do końca może kontrolować własne finanse, bo deficyt budżetowy się dramatycznie zwiększył, co uratowało naszą i europejską gospodarkę, bo to większe wydatki publiczne sprawiły w dużym stopniu, decydowały o tym, że polska gospodarka jako jedyna w Unii Europejskiej tej recesji uniknęła.
Stellte sich heraus, dass die Regierung die eigenen Finanzen nicht mehr im Griff hat, weil Budgetdefizit hat sich erhöht und das hat uns eigentlich damals geholfen bei der Krise, weil wir haben mehr Geld bekommen, mehr Geld ausgegeben und das hat dazu geführt, dass die polnische Wirtschaft überlebt hat.
Poza tym mamy też kryzys zatrudnienia.
Wir haben auch eine Krise der Beschäftigung, die Arbeitslosigkeit in Polen ist sehr, sehr groß und Ausgrenzung auf dem Markt ist auch sehr groß.
Bezrobocie oczywiście jest w Polsce bardzo duże i ta skala wykluczenia na rynku pracy się zwiększyła. Po trzecie, mamy też kryzys nierówności społecznych, które w Polsce cały czas rosną.
Und drittens, wir haben auch eine Krise der sozialen Ungleichheit.
Paradoksem jest to, że wcześniej jedna z partii, która uważa się za partię solidarną społecznie, Prawo i Sprawiedliwość, obniżyła stawki podatkowe, wprowadziła nowy system podatkowy, w którym obniżyła stawki podatkowe dla najbogatszych Polaków i jak w czasie kryzysu, jak Państwo Jednym z podstawowych fundamentów prowadzenia polityki fiskalnej w czasie kryzysu jest to, żeby jeżeli już w ogóle się obniża komukolwiek podatki, bo lepiej zwiększyć wydatki publiczne, a jeżeli już się komukolwiek obniża podatki, to trzeba te podatki obniżyć raczej biednym niż bogatszym, dlatego że to biedni te pieniądze na pewno wydadzą, bo jeżeli damy polskiej pielęgniarce dodatkowe 100 zł, które zyska na obniżeniu podatku, to ona te 100 zł całkowicie wyda i napędzi popyt w gospodarce.
Paradox ist auch dabei, dass früher die Partei, soziale Partei Gerechtigkeit hieß, die haben Zinssätze, also die Steuern eingeführt und für die Reichen in Polen Steuersätze Und wenn man schon Steuern reduzieren, Armen tatsächlich senken, weil die Armen werden das Geld bestimmt ausgeben. Also Krankenschwester, wenn sie 100 Euro die Steuer nicht ausgeben.
Jeżeli jednak te 100 zł damy przysłowiowemu Kulczykowi, to z tych złotych wszystko zostanie zaoszczędzone i w żaden sposób nie wpłynie na popyt w Polsce.
Wenn man diese 100 Zloty einem Reichen gibt, dann wird er diese 100 Zloty mit einsparen, wird er nicht ausgeben und das ist mehr Geld und wird er nicht ausgeben und wird schon nichts ausgeben, wird für Importprodukte und nicht für unsere Produkte.
A jeżeli zostanie wydane, to bardziej na import niż na polskie produkty. Więc z tego punktu widzenia najpierw jedna partia Solidarnie Społeczna obniżyła podatki dla najbogatszych, a później druga partia nie odwróciła tej decyzji i doprowadziła do redukcji podatków, która prawie w żadnym stopniu nam nie pomogła, bo większość tej redukcji tych utraconych wpływów została przekazana dla tych niebogatszych części polskiego społeczeństwa, które te dodatkowe dochody zaoszczędziło, a nie wydało na to, żeby tą polską gospodarkę rozpędzić.
Somit, also die eine Partei hat die Steuern gesenkt, ja, und die andere hat die Steuern erhöht, ja, also nichts bringt, weil sie die Vergünstigungen den Reichen zugesprochen hat, also die Steuerreduzierung den Reichen zugesprochen. Das heißt, dass in dem Sinne waren
Więc w tym wypadku wydatki publiczne nas uratowały.
es also weil die mehr Geld ausgegeben haben für verschiedene Maßnahmen.
No ale też te zmiany podatkowe sprawiły, że nierówności dochodowe w Polsce cały czas rosną, czy różnica pomiędzy najbogatszymi gospodarstwami domowymi, a tymi najbiedniejszymi, które też w kryzysie straciły pracę, no bo to najsłabsze gospodarstwa domowe tracą zatrudnienie, a nie prezesi i wiceprezesi, mimo że często ich banki i firmy albo bankrutowały, albo miały słabe wyniki, to jednak nikt z zarządu nie popełnił harakiri i tylko zwalniano tych wszystkich najsłabszych pracowników w imię cięcia kosztów.
Also auch das Sozialministerium. Aber man muss auch sehen, dass die Schere in Polen statt Schere also die Haushalte haben Probleme, die schwachen Haushalte. Und die haben Probleme, weil die Geschäftsführer verlieren sehr selten die Stellen, meistens verlieren die Stellen die Mitarbeiter. Und keiner der Vorstandsräte Harakiri machen, sondern werden Mitarbeiter Sachen Kosten Also jetzt zum Schluss, wir haben auch eine Krise des strategischen Denkens.
No i myślę, że mamy też, już powoli kończąc, sądzę, że też mamy kryzys myśli strategicznej, kryzys tego, jak chcemy, żeby Polska wyglądała.
Also wie möchten wir, dass Polen aussieht in die Zukunft?
Tutaj mogę w pewnym sensie,
Ich kann
trzeba wziąć pod uwagę fakt, że rząd miał strategię, czy ma strategię Polska 2030, ale to nigdy nie była strategia oficjalna nawet rządu, tylko strategia przygotowana przez grupę ekspertów.
sagen, man muss auch berücksichtigen, dass die Regierung hatte eine Strategie 2030, das war nie eine offizielle Strategie, das war eine Strategie der Experten.
Po drugie, ta koncepcja, co do której jej sensowności też można się tutaj spierać, ale ta koncepcja nigdy nie została, nawet nie podjęto próby wprowadzenia jej w życie.
Und dieses Konzept,
Więc z tego punktu widzenia można powiedzieć, że ten rząd dojutrkowuje do kolejnych wyborów, mając nadzieję, że wtedy będzie mógł wprowadzić swoje koncepcje w życie.
wurde nie eingeführt von 2030. Also man kann sagen, dass diese Regierung möchte nur bis zu den nächsten Wahlen quasi
Więc mamy ten kryzys, z drugiej jednak strony trzeba cały czas pamiętać o tej
Idee schaffen und dann letztendlich kein Problem weitermachen werden. Also auf der anderen Seite muss man auch die optimistische Perspektive sehen.
optymistycznej perspektywie, którą ja często podkreślam i w Polsce, i tym bardziej za granicą.
Das unterstreiche ich auch in Polen und im Ausland.
Mianowicie, że trzeba wziąć pod uwagę, że Polska jednak jest w bezprecedensowym historycznie momencie, jeśli chodzi o doganianie Europy Zachodniej.
Man muss bedenken, dass Polen einen sehr wichtigen
To znaczy dzisiaj nasz poziom dochodów średniego Polaka w Polsce Jest bliski poziomu, najwyższego poziomu relatywnego dochodu, jaki Polacy uzyskali w 1500 roku na podstawie danych o PKB,
Zeitpunkt angelangt ist. Unser Einkommensniveau in Polen ist so hoch, wie die Bürger ja, im Jahre 1500.
którymi dysponujemy. Więc Polska jest bardzo blisko do tego, żeby osiągnąć poziom dochodu najwyższy w naszej historii, jak ja to nazywam, wejść w swój nowy i prawdziwy złoty wiek.
Also wir haben im Jahr 1500 das gleiches Einkommensniveau gehabt, Bruttoinlandsprodukt wie im Jahr 1500.
Problem jest tylko taki, że żeby dojść do tego złotego wieku, to trzeba wprowadzić szereg reform i po drugie, żeby wiedzieć koncepcję, jak ten polski złoty wiek ma wyglądać.
Aber das Problem ist, das Zeitalter in polnischer Geschichte wird erreicht damals. Und da man muss sich jetzt überlegen, ja, wie soll das Europäische Sozialvertrag oder vielleicht soll auch die Lebenshaltungskosten vielleicht gesenkt werden, das ist für die Menschen
To ma być tylko szybki wzrost PKB, czy tylko ma być to, czy równocześnie ma być to nie tylko wzrost PKB, ale i wzrost jakości życia i dobrobytu społecznego, który myślę, że jest bardziej ważny niż wzrost gospodarczy sam w sobie. Dziękuję na razie.